No, kochani, mamy prawie w pół dochodzi. No, rano już było tutaj Niunia. Julcia poszła na dwór, wypuściłem.
A to to było u tego, u Orka chyba, sama.
No, tak, a to ZYZIO. ZYZIO położył się do Jozina z Bazin.
No.
Proszę. Niuniek. Przyszedł. Przed piątą. Nie wiem, ktoś chyba drzwi otworzył i pod drzwiami miauczał. Wpuściłem go. Pobył tutaj. Zaniosłem go do Miciurina. No i tam siedział godzinę u niego. I znowu miauczał pod drzwiami, no to znowu go wpuściłem. Także kotki teraz przedtem wchodziły, a teraz muszą miauczeć. Nie, ZYZIO, Kisiulku? No, dzisiaj zapowiada się ładna pogoda, kochani. Wygląda, że już od rana jest słonecznie. Proszę. Ale w nocy było tylko cztery stopnie. Tylko cztery stopnie. No tam mamy naszą bocianóweczkę. O, beczki widać, a resztę drzewa zasłaniają. No, no to tak to wygląda. I Zyziulek sobie leży, zobaczymy. No wczoraj cały dzień u Miczurina leżał.
No.
Nie cały dzień, czy do obiadu jakoś, a później w bocianówce był. Spał. Nie, czy w bocianówce cały dzień spał. Tak. Zyziulek. I tak, kochani, nie ma otworu, są problemy. Przedtem kotki sobie wchodziły, wychodziły. Kiedy chciały, nie było problemu.
A tak wygląda tutaj. Co tam jest na mini osiedlu? Byłem rano. Dałem jeść kotkom. Suchej karmy nasypałem, Feliksa dałem. Była mamuśka, Julcia. O, Kicia! Niunia! Niunia! O, lecą. Julcia! Mamuśka! Niunia! Niunia, nia! O, Gacuś leci. Leci Gacuś. Kicia! Julcia, Kiciulcia! Gacusia nie było go rano. Jak byłem, dawałem jeść. No ciepło jest, wolą na dworze. Teraz. No, Piotruś spaceruje. Piotruś już przed piątą kawę pił na ławeczce tej bujanej. Mówi, że na dworze się kawa szybciej chłodzi. Też prawda. O, przyleciała Niunia. Zobaczcie, przyleciała. Ej, ej, ej. A jakżeś ty wleciała? Kto ci otworzył? A ja cię wołałem. No chodź. Chodź, Niunka. Ajajaj. Ajajaj. Aha.
To była chyba tam, nie?
To jest Niunia. To jest Niunia. Niunia, Niunieczka. Chodź. Opa, opa. Niunia.
Przyszła sama.
Niunia. Sama przyszła. Tam drzwi musiały być otwarte. Wiesz, ja wołałem na dworze. Jedne przyleciały pod okno, a ta poleciała, wiesz, <laughs> do drzwi przyleciała tutaj. Jaka bystra? Niunia. No. No, posiedzą sobie, zanim pójdą na dwór. Niech się pocieszą. Zyzio jak się wyciągnął. Niunieczek, nie? Proszę.
Ale Zyzio duży. Zyzio już jest taki jak Gacuś. No. Za miesiąc rok będą miały urodziny osiemnastego czerwca. Nie, Niunia? Urodzinki. Jakiś tort trzeba zrobić koci. Z czego ten tort, kochani, zrobić kotom? Z myszek? Z Feliksa? Muszę coś wymyśleć. Nie kiciulki? Zrobimy wam jakiś tort. No, aha, jak. Braciszek, siostrzyczka, one się kochają.
Muszę iść dotankować benzynę. Kurde, dojecham tylko.
No, słychać pokojową ze zmiany nocnej. No i tak kiciulki sobie siedzą.